Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, trzeci dzień lipca 2025 roku. Słońce wzeszło o 4:32, a zajdzie o 21:01. Imieniny obchodzą Anatol, Tomasz i Jacek. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień cioci i wujka. Motto na dziś? Rodzina to jedno z arcydzieł natury. George Santayana. 555. i jubileuszowe wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i odjeżdżamy. 555. wydanie codziennika motywacyjnego, jubileuszowe. Jak ten czas leci. Ja jestem sam w szoku, że w ogóle udało się zarejestrować 555 odcinków codziennika motywacyjnego. To nie do wiary. Więc dziś wydanie specjalne, bo będzie się działo. Będzie o czymś, co zmienia życie, naprawdę. I tu nie będzie żadnej techniki, żadnego skillu, żadnego patentu. To będzie zbiór tych wszystkich, ale żeby to się mogło wydarzyć, trzeba będzie przeczytać jedną bardzo cieniutką książeczkę, którą można sobie gdzieś tam w internecie kupić za 20 parę złotych. Ale to będzie absolutny game changer totalny. To będzie coś, co zmieni twoje życie raz na zawsze od dziś. Będzie też ciekawość na samo zakończenie z okazji 555. wydania codziennika motywacyjnego, no więc jedziemy. Byłem ostatnio we Wrocławiu na kursie Silvy u profesora Zbigniewa Królickiego i było miło, byłem z Łukaszem Gotowiczem, spotkałem wiele osób i było w ogóle cudownie. Ale wróćmy jeszcze kilka miesięcy wstecz. Kilka miesięcy temu podczas rozmowy z profesorem Królickim przez telefon Zbyszek powiedział mi, że jest taka książka, którą koniecznie trzeba przeczytać, bo to jest książka, która zmienia wszystko w życiu. Absolutnie. I ja uwielbiam czytać, ja jestem książkoholikiem, ja mam ich kilka ton w domu i od razu oczywiście zrobiłem kup teraz. Ale ta książka przyszła do mnie i ja gdzieś ją włożyłem, nie pamiętam gdzie, nie mogłem jej odszukać. I kiedy podczas kursu padł tytuł tejże książki, żeby ją przeczytać po raz wtóry, przypomniało mi się i kupiłem drugi egzemplarz, bo nie chciało mi się szukać tego pierwszego. Oczywiście on się znajdzie za jakiś czas, kiedy już przeczytam ją do końca po raz wtóry, bo już raz przeczytałem i ona się odnajdzie. Jest to książka pewnego amerykańskiego lekarza, ale zanim ci zdradzę tytuł i zanim ci opowiem o tym, posłuchaj bardzo uważnie. Ja nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, że stres, który nas codziennie otacza, że zewnętrzne, że wszystkie te nasze wkurwy, dojazdy, że to wszystko, co eksploduje w naszym życiu, powoduje, że w różnych obszarach naszego życia dzieje się tak, a nie inaczej. To właśnie nic innego jak stres. Nawet jeśli chodzi o pieniądze, o relacje, o cokolwiek byś sobie teraz wymyślił, wymyśliła w głowie, za 99% deficytów w naszym życiu wszystkich ever, od kariery, pracy, zdrowia, finansów, braku miłości, wszystkiego odpowiada stres. Dziwne, prawda?
No nie dziwne, tak jest. I na ten temat badania toczą się już od wielu dziesięcioleci. Jest to udowodnione naukowo, że nawet pozornie, jak wydawałoby się, że stres nie ma wpływu na jakiś obszar twojego życia, to żyjesz w totalnym błędzie. Stres niszczy ci życie nawet w tym obszarze, w którym wydaje ci się, że ów stres nie istnieje. Tak to jest i tak było i tak jest i tak będzie. Jak nie trudno zauważyć, ja jestem wielkim orędownikiem programów autogennego Schulza i progresywnego Jacobsona. Jestem naprawdę wielkim fanem tego. Nagrałem na ten temat jakieś dziesiątki minut taśmy, plików i wszystkiego. Napisałem o tym wiele artykułów i różnych innych rozpraw, które namawiają ludzi do tego, żeby stosowali trening autogenny Schulza i trening progresywny Jacobsona, bo owe programy w ich życiu robią niesamowity dobrostan, takie jak opanowanie lęku, strachu nawet, pozbycie się stresu i tych wszystkich rzeczy, które wynikają ze stosowania tychże. Autogenny Schulza i progresywny Jacobsona. Ja odnoszę wrażenie, że powinienem sobie wytatuować na plecach Schulz Jacobson albo Jacobson i Schulz. Jestem pod ogromnym wrażeniem działania tych dwóch programów, które stosuję od 30 lat, do których namawiam wszystkich ever. I teraz, czytając tę książkę, która do mnie przyszła, bo mówimy teraz o książce, którą polecił profesor Królicki, z każdą stroną, a może no nie z każdą, ale z większością stron zostałem utwierdzony w tym, że stosowanie programów relaksacyjnych, takich jak Schulz, Jacobson, jak medytowanie, jak uważne oddychanie i tak dalej, przedłuża nasze życie. Zapewnia nam dobrostan funkcjonowania na niebieskiej kulce. Kiedy to w momencie nasze spokojne umysły, nasze zrelaksowane ciała mogą szukać rozwiązań na różnych polach ludzkiego życia. I nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie miłość, czy to będą finanse, czy to będzie kariera, spełnianie marzeń i wszystko to, co w naszym ludzkim mniemaniu mówi nam słowo dobrostan. A więc do brzegu. Jest taka książka, którą polecił mi Zbyszek Królicki, profesor Zbigniew Królicki. Książka, która jak niewiele książek w moim życiu zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To książka zatytułowana Miłość, Medycyna i Cuda pana Berniego S. Siegela. Dziś w specjalnym wydaniu codziennika motywacyjnego będę starał się, a raczej jestem przekonany, że mi się uda, namówić do tego, żebyś kupił, kupiła tę książkę. Nie mam żadnego dealu z wydawnictwem, które tę książkę wydało. Ta książka kosztuje 20 parę złotych na Allegro. Można kupić używaną za 20 parę, tak jak zrobiłem to ja. Można kupić nową za 23 złote. Ta książka powinna być przeczytana przez każdego, bez wyjątku. I nie dlatego, że tytuł uwiódł Miłość, medycyna i cuda, bo tutaj tak naprawdę nie chodzi o miłość, o medycynę i o cuda rozumiane tak jeden do jeden. Tu chodzi o nasze żyćko. Oczywiście cała książka jest napisana przez lekarza, ona traktuje o procesach leczenia, wychodzenia z deficytu choroby i tak dalej.
Ale to nie jest jakby najważniejsze przesłanie tej książki. Najważniejszym przesłaniem tej książki jest udowodnienie czytelnikowi, jak ogromne znaczenie mają dwa czynniki, które my olewamy i które mają niebagatelny wpływ na nasze życie i na budowanie dobrostanu. Pierwszy z nich to jest relaks, a drugi z nich to jest medytacja. A co za tym idzie, relaks połączony z medytacją wpływa na to, że my mamy spokojne umysły, a jak mamy spokojny umysł, to i nie istnieje niespokojny duch, bo mamy zrelaksowane ciało. A jak są te wszystkie aspekty spełnione, my jesteśmy niezatapialni, poszukujemy wtedy rozwiązań niebywale skutecznie. Bez względu na to, w jakim obszarze ludzkiego życia naszego tu na niebieskiej kulce obecny jest deficyt. Czy w zdrowiu, w miłości, finansach, w czymkolwiek. Miłość, medycyna i cuda. A teraz mam do ciebie pewną prośbę. Usiądź bardzo wygodnie. Bardzo wygodnie. Weź kilka głębokich oddechów i posłuchaj. Fragment książki Miłość, medycyna i cuda. Bernie S. Siegel. W społeczeństwie takim jak nasze reakcja na stres jest pozostawiona jednostce, która musi nauczyć się odcinać psychicznie od zewnętrznych nacisków. Dr Herbert Benson z Wydziału Medycznego Harvarda wykazał, że zdolność zachowania właściwego poziomu cholesterolu i kortyzolu jest bezpośrednio związana ze zdolnością pozbywania się napięcia przez relaks. Dzięki ćwiczeniom, medytacji oraz aktywności fizycznej możemy nauczyć się jako osoby pracujące ponad siły, nastawione na sukces, aby mimo zachowania swojego typu osiągania sukcesu unikać zawałów serca i wszystkich innych odstresowych chorób. Badania ludzi, którzy regularnie medytują, wykazały, że ich fizjologiczny wiek jest dużo niższy niż chronologiczny, o jakieś 15%. Jednak techniki te nie dadzą nic, jeśli ktoś nie będzie miał motywacji, żeby je stosować. Pierwszym warunkiem jest zatem skłonić ludzi do kochania samych siebie na tyle, żeby zaczęli dbać zarówno o swoje ciało, jak i o swojego ducha, żeby pozbyli się stresu. Te słowa powinny być wydrukowane w jakimś milionowym nakładzie i rozdane jako ulotki ludziom na ulicy, każdemu bez wyjątku. Bez wyjątku, gdzie pracuje, czym się zajmuje, co robi, jakiego jest statusu społecznego, w co wierzy, ile ma pieniędzy, gdzie mieszka, za jaką partią polityczną jest i czy robi zakupy w Lidlu, w Biedronce czy Żabce. Nie ma to żadnego znaczenia. Każdy, bez wyjątku, powinien zdać sobie z tego sprawę, że medytacja, pozbycie się stresu poprzez ćwiczenia fizyczne albo Jacobsona i Schulza wpływa na nas naprawdę zbawiennie. Nie dość, że mamy zdolność do szybkiego szukania rozwiązań, to jeszcze przedłużamy sobie Bytność na niebieskiej kulce, w tym fascynującym życiu. Ja wiem, że teraz wielu będzie dojechanych, będą w deficycie, będą, kurde, co tam ty łysy gadasz, to hajs się liczy, tu się liczy miłość, tu się liczy wszystko, oczywiście. Ale zacznij od podstaw. Zadbaj najpierw o samą siebie, samego siebie. Doprowadź swoje ciało i swój umysł do takiego stanu, kiedy będziesz mogła poprzez ciało i umysł albo mógł szukać skutecznych rozwiązań. Książka, która zniszczyła mi w pozytywnym tego słowa znaczeniu głowę. Naprawdę niewiele książek, a przeczytałem ich tysiące w życiu, nie zrobiło na mnie takiego wrażenia. Nie traktuj tej książki jako opowieść lekarza o tym, jak ludzie wychodzili z deficytów choroby. Oczywiście, jeśli takowy cię dotyka, to koniecznie tym bardziej ją przeczytaj. Ale jeśli jesteś w jakiejś czarnej dupie, w jakimś deficytowym dole, coś się wali u ciebie w życiu, coś nie działa, miłość, pieniądze, finanse, cokolwiek, przeczytaj tę książkę. Miłość, medycyna i cuda. Bernie S. Siegel. Słuchajcie, to jest trochę tak, że często do nas trafiają jakieś prawdy, o których my wiemy. Zdajemy sobie sprawę nawet, że one są, bo gdzieś je niejednokrotnie słyszeliśmy. Ale w moim przypadku taką pieczęcią i potwierdzeniem słuszności, do czego namawiam ludzi, była właśnie ta książka. Książka, którą polecił Królicki. Książka, która jest w wielkości mniejsza niż A5, ma 236 stron. Jest naprawdę niepozorną książczyną, która, uwierzcie, zrobi rewolucję. Miłość, medycyna i cuda. Wiecie co, jak przeczytałem tę książkę po raz pierwszy, jak wróciłem z Wrocławia, ja nie mogłem dojść do siebie przez chwilę, bo tutaj tak naprawdę Bernie pisze o oczywistościach. To nie są jakieś wydumane prawdy, to nie są jakieś badania skomplikowane naukowe. Tu nie musisz wnikać w jakieś skomplikowane matematyczne wzory. Ale on to pisze nie dość, że prostym i zrozumiałym językiem, unikając nomenklatury medycznej, ale jeszcze pokazuje, jak wielką, jak wielką siłę mają nasze umysły. Miłość, medycyna i cuda. Królicki przyznał się na szkoleniu Silvy, że czyta tę książkę przynajmniej raz w roku od wielu, wielu lat. Obiecuję, że ja też ją będę czytał przynajmniej raz w roku od wielu lat. I nie dlatego, żeby kopiować Królickiego, chociaż to dobry do naśladowania wzór, tylko po to, żeby sobie za każdym razem przypominać, co nosimy pod głową, pod klapą, co nosimy pod czaszką. Jaką wielką sprawczą moc ma nasza głowa, a nie chcemy z wielu, naprawdę z wielu różnych powodów korzystać z tego potężnego narzędzia, jaki jest umysł, jaki jest zdolność do relaksowania, do odprężenia, medytacyjne stany, miłość do samej siebie, samego siebie. Uwierzcie, wydałem w życiu 14 książek, policzyłem to ostatnio. Byłem współautorem kilku.
Wydałem naprawdę jakieś niezliczone ilości artykułów. Ta książka to jest coś nie do wiary. To wszystko, co zrobiłem do tej pory, to było małe miki w porównaniu z tą książką. Miłość, medycyna i cuda. Namawiam do tego z całej siły. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Naprawdę, nie mam żadnego dealu z tym wydawnictwem. Okładka na pierwszy rzut oka jest słaba. To tyle powiem. Ale treść jest czymś, co po prostu was przeora. Polecam z całej siły. Słuchajcie, 555. codziennik motywacyjny. Zastanawiałem się, jak połączyć miłość, medycynę i cuda Sigila z codziennikiem. To, że ja powiem o książce, to mówiłem niejednokrotnie o różnych i wpadłem na genialny pomysł. Słuchajcie, u mnie w sklepie są dwa programy. Jeden z nich to mentalny bezpiecznik, drugi z nich to natychmiastownik antylękowy. To są takie programy, które wiele osób, parę tysięcy osób w Polsce je ma. I pomyślałem sobie, kurde, co tu zrobić? I wymyśliłem, słuchajcie, minus 25% dla was. I nie dlatego, że to nie chodzi o kasę w ogóle. W sumie mógłbym je rozdać za darmo, ale mam w tym jeszcze ukryty cel. Minus 25% z kodem brak stresu do niedzieli do 23:59. Dlaczego? Dlatego, żebyście mogli kupić sobie Jakobsona, Schulza i natychmiastownik antylękowy, a dwie dyszki, czy tam 2,5 dyszki wydać na miłość, medycyna i cuda. Nawet nie macie zielonego pojęcia, jakiego mam gula, że prawa do tej książki ma firma Dom Wydawniczy Limbus, bo ja bym ją wydał tak, że wydanie działowe byłoby małe miki. Nie dlatego, że mam jakąś nieodpartą chęć wydawania książek, tylko uważam, że to jest naprawdę coś bardzo ważnego. W opisie znajdziecie linki do natychmiastownika i do bezpiecznika mentalnego, minus 25%. Ci, co kupili wcześniej, sorry, tak bywa. Nikt nie obiecywał, że nie będzie promocji, bo wiem, że się zaraz tacy odpalą. Trudno, tak wyszło, tak jest i tak będzie. Można sobie tę książkę kupić gdzieś tam na Allegro, w sklepie, na OLX-ie. Ja kupiłem na Allegro, używaną. Kupcie, jest jeszcze też nowe wydanie. Takie same, kosztuje ze 20 parę złotych. No a codziennie bezpiecznik, mentalny bezpiecznik i wszystkie inne rzeczy znajdziesz w linkach. Niesamowite, słuchajcie, rzadko kiedy na mnie robi coś takie wrażenie. Oczywiście ja o tym wszystkim wiem, to co pisze autor w tejże książce, ale to jest napisane takim językiem i tak dociera do łba, że naprawdę bez względu na to, czy jesteś profesorem wyższej uczelni, czy zajmujesz się, nie wiem, dekarstwem artystycznym, czy koronkarstwem, obiecuję ci, że ta książka zrobi rewolucję w twoim życiu. Znam drugą osobę już, bo ja, wiecie, jestem takim kolporterem dobrych wiadomości. Ja poleciłem tę książkę swojemu koledze, a mój kolega ma taki sam krótki lunt jak i ja. I tę książkę kupił i przeczytał. I kupił nową w jakiejś księgarni, chyba w Bonito, i przeczytał pół tej książki i zadzwonił do mnie Hubert i powiedział: cześć Łysy, wiesz co? Zrujnowałeś mi jedną przyjemność w życiu, jaką miałem. Ja mówię, jaką, Hubciu, ci zmarnowałem przyjemność? Palenie fajek. Rzuciłem palenie przez tę książkę.
I tutaj nie ma ani słowa o tym, żeby rzucać palenie, żeby wychodzić z deficytu z jakiegokolwiek nałogu. Nie istnieje ani słowo na ten temat w tej książce. Ale ona buduje wyobrażenie. Przeczytaj bardzo uważnie. Linki znajdziesz w opisie. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Książki wyszły. My walczymy cały czas ze zwrotami. Ktoś nie odebrał, ktoś wyjechał na wakacje. Dzisiaj znowu dostaliśmy dwa zwroty z Wielkiej Brytanii, bo tam odkleiły się te zielone naklejki, wiecie, celne. I to widać, że one się odkleiły, że one były. Bo ktoś albo ktoś je celowo zerwał i oczywiście adnotacja brak deklaracji celnej. Naprawdę obiecuję sobie każdego dnia, że to były ostatnie wysyłki jakąkolwiek pocztą za granicę. Będą kurierzy, będzie drożej, ale sorry. Naprawdę. Ale wiecie co? Rozmawiałem dzisiaj z Anką z Londynu, Mediteuszką. Ania, pozdrawiam cię serdecznie. Rozmawialiśmy na WhatsAppie. I ja byłem święcie przekonany, że to tylko Poczta Polska jest takim tworem, który nie jest definiowalny dla mnie i przechodzi ludzkie pojęcie wewnątrz. Nie. Okazuje się, że Royal Post jest dokładnie taka sama. Poczta w Niemczech jest taka sama. Jedyna poczta, która <laughs> robi na mnie ogromne wrażenie, a raczej dwie, to jest poczta Ghany. Słuchajcie, Ghany, poczta Ghany i poczta Nowej Zelandii. To jest nie do wiary. Nasza słuchaczka, bo Patrycja się chyba nazywa, albo Paulina, nie pamiętam, która mieszka na co dzień w Nowej Zelandii od 20 paru lat. Kupuje regularnie książki, my je wysyłamy tam, wiecie, do Poczty Nowozelandzkiej. I któregoś razu ten stretch, w którym była owinięta paczka, został przez którąś pocztę albo przez któregoś spedytora na trasie, słuchajcie, przecięty kawałek, ale tak, żebym was nie okłamał, 3 cm, 4 i było widać tekturę pod tą folią stretch. I wyobraźcie sobie, że Poczta Nowej Zelandii nakleiła naklejkę z napisem New Zealand Post i tam, że sprawdzono, że nic się nie uszkodziło, że przepraszamy. Nie do wiary. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja widzę, jak do mnie przychodzą zwroty na przykład z paczkomatów InPostu, albo z DPD, albo z Poczty Polskiej, jak wygląda paczka, która, no umówmy się, przebierzyła w dwie strony 600 kilometrów. A jak wyglądała paczka, która przemierzyła 30 tysięcy kilometrów. To jest nie do wiary. No dobra, koniec narzekania. Miłość, medycyna i cuda. Koniecznie, naprawdę, namawiam was z całej siły. Myślcie o mnie, co chcecie. Tę książkę z was każdy musi mieć. Ja wiem, że zaraz cena tej książki poszybuje w kosmos, ale to jest coś niesamowitego. Bardzo się kłaniam nisko do samej ziemi. Życzę wszystkiego dobrego. Zajrzyjcie w opis, tam jest brak stresu pisane razem. To jest kod rabatowy dający minus 25% na mentalny bezpiecznik i natychmiastownik antylękowy. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Do usłyszenia jutro o godzinie 6 rano, jutro o 9. Słyszymy się również w wakacjach zmian i jutro słyszymy się również w roku zdobywcy z Łukaszem. W poniedziałek ze mną w ogóle szok. Naprawdę, jestem pod wrażeniem, że tyle się dzieje. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.